Oto usłyszeliście, czego nauczałem, zanim wstąpiłem do mego Ojca.
Ye have heard the things which I taught before I ascended to my Father. Therefore whoso remembereth these sayings of mine and doeth them, him will I raise up at the last day.
Tego więc, kto zapamięta te moje słowa i wykona je, tego wzbudzę ostatniego dnia. Nie dziwcie się, że powiedziałem wam, że dawne rzeczy przeminęły i że wszystko stało się nowe.
Marvel not that I said unto you that old things are passed away and that all things have become new.
Oto mówię wam, że wypełnione zostało prawo dane Mojżeszowi.
I say unto you that the law is fulfilled that was given unto Moses.
Zaiste jestem tym, który dał to prawo.
Behold, I am he that gave the law, and I am he who covenanted with my people Israel.
I to ja zawarłem przymierze z moim ludem, Izraelem.
Therefore the law in me is fulfilled, for I have come to fulfill the law.
Przeto prawo to zostało we mnie wypełnione, gdyż przyszedłem wypełnić prawo, przeto ma ono swój kres.
Therefore it hath an end. I do not destroy the prophets.
Nie niszczę proroków, gdyż to, co nie zostało we mnie wypełnione, wszystko wypełni się.
For as many as have not been fulfilled in me, verily I say unto you, shall all be fulfilled.
Przymierze, które zawarłem ze swoim ludem, nie zostało wypełnione do końca, lecz prawo dane Mojżeszowi ma we mnie swój kres.
The covenant which I have made with my people is not all fulfilled, but the law which was given unto Moses hath an end in me. Behold, I am the law and the light.
Oto ja jestem prawem i światłem.
Look unto me and endure to the end, and ye shall live.
Zwróćcie się do mnie i wytrwajcie do końca, a będziecie żyć.
For unto him that endureth to the end will I give eternal life.
Albowiem temu, kto wytrwa do końca, dam życie wieczne.
I have given unto you the commandments, therefore keep my commandments.
Oto dałem wam przykazania, przeto przestrzegajcie moich przykazań.
And this is the law and the prophets, for they truly testify of me.
I to jest prawo i prorocy, bowiem prawdziwie świadczą o mnie. Jesteście moimi uczniami i jesteście światłem dla tego ludu, który jest resztką z domu Józefa.
Ye are my disciples, and ye are a light unto this people who are a remnant of the house of Joseph.
I oto jest to ziemia waszego dziedzictwa, i Ojciec wam ją dał.
And this is the land of your inheritance, and the Father hath given it unto you. And not at any time hath the Father given me commandment that I should tell it unto your brethren at Jerusalem.
A nigdy Ojciec nie nakazał mi powiedzieć tego waszym braciom w Jerozolimie. Ani też nigdy nie nakazał mi, abym powiedział im o innych plemionach domu Izraela, które Ojciec wywiódł z ich ziemi.
Neither at any time hath the Father given me commandment that I should tell unto them concerning the other tribes of the house of Israel, whom the Father hath led away out of the land.
Tyle nakazał mi Ojciec im powiedzieć.
This much did the Father command me that I should tell unto them.
Mam jeszcze inne owce, które nie są w tej owczarni.
And other sheep I have, which are not of this fold.
Te muszę także przywieść i usłyszą one mój głos, i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz.
Them also I must bring. And they shall hear my voice, and there shall be one fold and one shepherd.
Jesteście tymi, o których powiedziałem.
Ye are they of whom I said, Other sheep I have which are not of this fold, them also I must bring.
Mam jeszcze inne owce, które nie są z tej owczarni, i te muszę także przywieść.
And they shall hear my voice, and there shall be one fold and one shepherd.
I usłyszą one mój głos, i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz.
Ye have both heard my voice and seen me, and ye are my sheep, and ye are numbered among those whom the Father hath given me.
Lecz wyście usłyszeli mój głos i zobaczyli mnie, i jesteście moimi owcami. I jesteście zaliczeni do tych, których dał mi Ojciec. Mam jeszcze inne owce, które nie są na tej ziemi, ani też w Jerozolimie, czy w innych częściach ziemi dookoła, gdzie już czyniłem posługę.
I have other sheep which are not of this land, neither in the land of Jerusalem, neither in any parts of that land round about whither I have been to minister. For they of whom I speak are they who have not as yet heard my voice, neither have I at any time manifested myself unto them.
Albowiem ci, o których mówię, nie usłyszeli jeszcze mego głosu, ani nigdy nie ukazałem im się.
But I have received a commandment of the Father that I shall go unto them, and that they shall hear my voice, and shall be numbered among my sheep, that there may be one fold and one shepherd.
Lecz Ojciec nakazał mi pójść do nich, aby usłyszeli mój głos i zostali zaliczeni do moich owiec, aby była jedna owczarnia i jeden pasterz.
Therefore I go to show myself unto them.
Przeto pójdę im się ukazać.
I nakazuję wam, abyście zapisali te słowa, gdy odejdę, aby jeśli stanie się, że mój lud w Jerozolimie, który mnie widział i był ze mną w czasie mojej posługi, nie będzie prosić Ojca w imię moje, aby dowiedzieć się przez Ducha Świętego o was, a także o innych plemionach, o których nie wiedzą, aby słowa, które zapiszecie, zostały zachowane i objawione innym narodom, aby przez pełnię innych narodów resztka ich potomstwa, która zostanie rozproszona po świecie z powodu ich niewiary, mogła zostać przyprowadzona, czyli przywiedziona do wiedzy o mnie, jej Odkupicielu.
And I command you that ye shall write these sayings after I am gone, that if it so be that my people at Jerusalem, they who have seen me and been with me in my ministry, do not ask the Father in my name that they may receive a knowledge of you by the Holy Ghost, and also of the other tribes whom they know not of, that these sayings which ye shall write shall be kept and shall be manifested unto the Gentiles, that through the fullness of the Gentiles, the remnant of their seed who shall be scattered forth upon the face of the earth because of their unbelief may be brought in, or may be brought to a knowledge of me, their Redeemer. And then will I gather them in from the four quarters of the earth, and then will I fulfill the covenant which the Father hath made unto all the people of the house of Israel.
I wtedy zgromadzę ich z czterech krańców świata. I wtedy wypełnię przymierze, które Ojciec zawarł ze wszystkimi ludźmi z domu Izraela. W dniu ostatnim prawda będzie dana innym narodom, aby pełnia tych rzeczy została im ujawniona.
Behold, in the latter days shall the truth come unto the Gentiles, that the fullness of these things shall be made known unto them.
Tak mi Ojciec nakazuje wam powiedzieć.
And thus commandeth the Father that I should say unto you,
W ten dzień, gdy inne narody będą grzeszyć przeciwko mojej Ewangelii i odrzucą pełnię mojej Ewangelii i uniosą się w pysze swoich serc ponad wszystkie nacje i odrzucą pełnię mojej Ewangelii, oto tak mówi Ojciec.
at that day when the Gentiles shall sin against my gospel, and shall be lifted up in the pride of their hearts above all nations, and shall reject the fullness of my gospel, behold, saith the Father, I will bring the fullness of my gospel from among them.
Zabiorę spośród nich pełnię mojej Ewangelii.
And then will I remember my covenant which I have made unto my people, O house of Israel, and I will bring my gospel unto them.
I wtedy przypomnę sobie przymierze, które zawarłem z moim ludem o domu Izraela i przyniosę im moją Ewangelię.
But if the Gentiles will repent and return unto me, saith the Father, behold, they shall be numbered among my people, O house of Israel.
Lecz jeśli inne narody odpokutują i powrócą do mnie, mówi Ojciec, oto zostaną zaliczone do mego ludu, o domu Izraela.
Thus hath the Father commanded me, that I should give unto this people this land for their inheritance.
Powiadam wam, że Ojciec nakazał mi, abym dał temu ludowi tę ziemię jako dziedzictwo.
And then the words of the prophet Isaiah shall be fulfilled, which say, Thy watchmen shall lift up the voice.
Wtedy wypełnią się słowa proroka Izajasza. Twoi strażnicy podniosą głos, wspólnym głosem zaśpiewają, bo zobaczą na własne oczy, jak Pan przywróci Syjon.
With a voice together shall they sing, for they shall see eye to eye when the Lord shall bring again Zion. Break forth into joy, sing together, ye waste places of Jerusalem.
Rozbrzmijcie radością, śpiewajcie razem, nieużytki Jerozolimy.
For the Lord hath comforted his people, he hath redeemed Jerusalem.
Bowiem Pan pocieszył swój lud, odkupił Jerozolimę. Pan obnażył swoje święte ramię na oczach wszystkich narodów i wszystkie krańce ziemi zobaczą zbawienie Boga.
The Lord hath made bare his holy arm in the eyes of all nations, and all the ends of the earth shall see the salvation of God.